Egzamin ósmoklasisty, matematyka, zadanie szesnastego maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego, zadanie otwarte za dwa punkty. Paweł powiedział, że podzielił tabliczkę czekolady w taki sposób, że bratu przypadnie jedna druga całej tabliczki, siostrze pięć dwunastych całej tabliczki, a jemu jedna szósta całej tabliczki. Czy taki podział tabliczki czekolady jest możliwy? Uzasadnij swoją odpowiedź. A więc tak, Paweł podzielił tabliczkę czekolady. Przez x oznaczymy sobie całą tabliczkę czekolady, czyli cała tabliczka czekolady. I dzielił w taki sposób, że bratu y, przydzielił jedną drugą całej tabliczki, czyli jedna druga z x, dodamy sobie do tego część dla siostry, czyli pięć dwunastych całej tabliczki, czyli pięć dwunastych z x, a sobie przydzielił jedną szóstką całej tabliczki, czyli jedna szósta z x. Równa się. No, żeby dodać te ułamki, yy, musi być wspólny mianownik. Wspólny mianownik dla dwa, dwanaście i sześć to jest dwanaście, czyli dwanaście dodać dwanaście dodać dwanaście i mamy. Nie zapominamy, że te ułamki są z, z pewnej części, czyli z całej tabliczki czekolady, czyli dopisujemy sobie x. I dzielimy dwanaście przez dwa to sześć, razy jeden to sześć, dwanaście podzielone przez dwanaście to jest jeden, razy pięć to pięć, dwanaście podzielone przez sześć to jest dwa, razy jeden, dwa, równa się. No i dodajemy liczniki, bo mianownik jest bez zmian. sześć dodać pięć to jest jedenaście, dodać dwa, trzynaście iks. Okazało się, że licznik jest większy od mianownika, czyli mamy w trzynastce zmieści się jedna dwunastka, czyli jedna cała i zostaje jedna dwunasta z x. Okazuje się, że tabliczka czekolady nie jest równa jednemu xowi, czyli całej tabliczce, tylko więcej niż jeden x. To oznacza, że taki podział jest niemożliwy, bo wyszło więcej niż miał tej tabliczki czekolady. Zatem zapisujemy odpowiedź do zadania O D P. Pytanie. Czy taki podział tabliczki jest możliwy? Zapisujemy taki podział całej tabliczki czekolady nie jest możliwy, Ponieważ gdy dodamy, gdy dodamy poszczególne części tej czekolady, to otrzymamy więcej niż mamy do podziału. Do podziału. Takie uzasadnienie mi się wydaje, że jest poprawne do tego zadania.